Koniec roku to symboliczny moment. Czas przemyśleń i podsumowań. U mnie w tym roku wydarzyło się bardzo wiele. Zarówno w życiu, jak i w tej wewnętrznej przestrzeni, we mnie. I choć kosztowało mi to bardzo wiele wysiłku, to wiem, że było warto. Choć nie było łatwo. Dlatego teraz moim celem jest prowadzić innych w tej zmianie. Tych, którzy są teraz w takim miejscu, w jakim ja byłem. I nawet kiedy wydaje ci się, że utknąłeś, utknęłaś w martwym punkcie, to wcale nie musi tak być. Czasem zmiana przychodzi poprzez jedno wydarzenie, nawet jedną chwilę i wszystko się odwraca. Od tego zaczyna się lawina zmian i pozytywnego wpływu. Dlatego w tym nowym roku życzę Ci przede wszystkim życia w zgodzie ze sobą i właściwych wyborów, bo one wypływają z tego, kim jesteś i kim się stajesz.